Hej, witam wszystkich. Kolejny materiał na temat robota koszącego do trawy z Parkside'a. Ten mniejszy model P M R A dwadzieścia L I A jeden. W końcu udało mi się zainstalować ten mm, przewód ograniczający. Coś tam, jakieś pierwsze koszenia porobione. Yy, za dużo tego nie, nie było. Znaczy robot za dużo koszenia nie miał, gdyż teren, na którym został zainstalowany, został solidnie nisko, bardzo nisko skoszony. Została na nim wykonana dwukrotna wertykulacja, więc jak na razie to ten robocik nie ma co tutaj za dużo do roboty. No ale jakieś tam przynajmniej jedno strzyżenie zrobił. Jeden taki przejazd był luźny, puszczony na najwyższym tym ustawieniu koszenia. Oczywiście w tym ustawieniu przy tak niskiej trawie nic nie kosił. A to tak chciałem zaobserwować, jak to jeździ, jak to pracuje. I później, kilka dni później zrobiłem już jakieś takie koszenie na czterdzieści, na ustawieniu czterdzieści, czterdzieści milimetrów pewnie. Więc coś tam przystrzygł ewentualnie, no ale tak od początku. Co chciałem powiedzieć. Gwoździe mocujące tą stację ładowa-, ładowania. No to są zwykłe, proste, stalowe, chyba z nierdzewki gwoździe. Żadne tam wkręcane, po prostu wbijane, ale są na tyle długie, <clears throat> że uważam, że wystarczające. Poza tym w moim przypadku sprawdziły się o tyle, że stacja ładująca została zamontowana przy obrzeżach, a tutaj najprawdopodobniej były jakieś resztki gruzu albo betonu, na, przy którym było mocowa-, na którym było mocowane to obrzeże, więc jeżeli gdzieś tam takie miejsca, to myślę, że takie gwoździe lepiej się chyba sprawdzą niż te wkręcane. Po prostu bierzemy młotek i walimy w niego, tak? No i on się przebija. E, teraz tak, jak zamontowałem e, przewód ograniczający. Przewód ograniczający zamontowałem trzydzieści centymetrów od obrzeży i zasadniczo wszędzie tak pomontowałem, I uważam, że jest to bardzo dobry, bardzo dobra odległość, e, dlatego że co prawda przy, po, jak kosiarka porusza się wzdłuż tej linii, to od kół, mniej więcej tak jak widać tutaj, od zewnętrznej strony kół do obrzeża zostaje, pozostaje jakieś dziesięć centymetrów jakby nieskoszonego. Ale znowuż jak kosiarka pracuje, to no bardzo, bardzo, bardzo blisko aż dojeżdża do tych obrzeży, nawet dotykając. Jeszcze jak dojeżdża prosto, tak, frontem centralnie, no to jeszcze tak nie ma problemu, ale jak już po, dojeżdża po skosie, no to już tak potrafi nawet nieco uderzyć e, tą obudową. No cała ta obudowa jest zderzakiem też, tak, więc to ma za zadanie jakby chronić, no ale żeby nie waliła w te obrzeża, to polecam te trzydzieści centymetrów, ona się wtedy ma gdzieś też szansę obrócić. No jeżeli ktoś ma gdzieś obrzeża zamontowane, nie wiem, przy podjeździe, a trawnik ma na równo z tymi obrzeżami, to owszem, może sobie zamontować nawet bliżej, nawet na dwadzieścia albo i mniej centymetrów od tych obrzeży, jeżeli ta kosiarka będzie miała szansę najechać na ten chodnik czy, czy też podjazd, bo ona tak mniej więcej do połowy szerokości, tak mniej więcej do, do, do wysokości tej baterii, to tak po, powiedzmy, że najeżdża na ten kabel ograniczający. Instrukcja podaje, że na około dwadzieścia do trzydziestu centymetrów. Bardziej zaobserwowałem, że to będzie bardziej chyba raczej trzydzieści centymetrów niż dwadzieścia. No ale dobrze. Teraz jeżeli chodzi o te zakręty dziewięćdziesiąt stopni, tam w instrukcji zalecane jest, żeby wyznaczać kąt około czterdzieści pięć stopni. Ja to zrobiłem troszeczkę inaczej, po prostu jeżeli miałem narożnik tego typu, tak, no to tutaj sobie gdzieś w pewnym miejscu wyznaczyłem trzydzieści, tutaj trzydzieści, tak, odległość tu trzydzieści, tu trzydzieści i starałem się po łuku, takim w miarę jak najbardziej łagodnym łuku, e, dociąć to, e, w sensie, bo część mam wkopane, część przewodu mam wkopanego, część zostawiłem jeszcze na wierzchu do późniejszej korekty.
A, ale tam, gdzie wkopałem, to po takim delikatnym łuku wkopywałem to na około, na głębokość około dwóch, trzech centymetrów. Momentami może gdzieś tam głębiej wyszło. Generalnie jest ok. Znalazłem sobie takie fajne urządzenie, niestety w trakcie pracy mi się złamało. Aczkolwiek znalazłem później taką maczetę, którą nacinałem tą dań, darń, rozszerzałem i wciskałem tam ten przewód. Jeżeli chodzi o narożniki tutaj zewnętrzne, tak, bo tutaj mamy wewnętrzny, tak, a jeżeli chodzi o narożnik zewnętrzny, gdzie idzie po zewnątrz, czyli jakby, czyli jakby tutaj idzie po tej zewnętrznej krawędzi, no to też tutaj tu trzydzieści, tam trzydzieści i w miarę sensowny łuk, taki w miarę jak najbardziej delikatny. Im bardziej delikatny, tym łatwiej później jest urządzeniu jeździć. To, co ja zrobiłem, to widzę, że weszło bardzo fajnie. Oczywiście tam, gdzie puściłem po wierzchu przewód, to tam sobie zrobiłem takie faktycznie czterdzieści pięć stopni. Przy czym jeżeli jest narożnik, o, jeżeli jest narożnik dziewięćdziesiąt stopni, no to dojeżdżałem gdzieś, tutaj sobie wyznaczałem powiedzmy te trzydzieści centymetrów i później kątownikiem odmierzałem te mniej więcej czterdzieści pięć stopni, taki łuk, i odległość od gwoździa do gwoździa dawałem y, trzydzieści, trzydzieści to było gdzieś najmniej, ale tak to czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt centymetrów yy, takiego, takiego narożnika. Przeważnie dawałem czterdzieści, między trzydzieści a pięćdziesiąt, ale głównie czterdzieści. E, I wtedy przy tych czterdziestu centymetrach bardzo fajnie najeżdża. Tam, gdzie mam tuję, odległość od tui dałem troszeczkę większą, tak około czterdziestu centymetrów, żeby tam mi nie wjeżdżało bardzo, bardzo pod tuję. I widzę, że to jest taka dobra odległość. No, teraz tak, jeżeli chodzi o samo urządzenie, niestety, dla niektórych może to być niestety, yy, mamy do wyboru tylko dwa języki, niemiecki i angielski. I w tych językach można się tutaj na tym panelu, tak, na tym panelu można się poruszać tylko ty i wyłącznie wybrać te dwa języki, niemiecki lub angielski. Jeżeli chodzi o kod P I N, mamy tutaj Przyciski. Tu są start, dom, powrót, kursor, strzałka w górę, strzałka w dół i OK. I teraz jeżeli chodzi o ustawianie daty, godziny, to jest to bardzo intuicyjne, strzałkami wiadomo do góry, na dół, OK, zatwierdzamy. To nie ma problemu. Jeżeli chodzi o kod PIN, no tu się zaczynają delikatne schody. Co prawda jest to opisane w instrukcji, ale to też tak, no ja się zawiesiłem na tym kodzie. Okazuje się, że możemy wpisać kod, możemy sobie wybrać w cyfrach od jeden do czterech. Więc jeżeli ktoś ma swój jakiś ulubiony PIN kod, to niestety musi się ograniczyć w cyfrach, w cyfrach od jeden do czterech. I teraz tak, za cyfrę jeden odpowiada domek, za cyfrę dwa odpowiada strzałka w górę, za cyfrę trzy odpowiada strzałka w dół i za cyfrę cztery odpowiada przycisk OK. No. Teraz tak, jeżeli chodzi o akumulator. W zestawie mamy dwuamperogodzinny akumulator, to jest właśnie ten z tej kosiarki, funkiel nujka nieśmigany. Według mnie można sobie go wsadzić. Można go sobie wsadzić we wkrętarkę na przykład. I według mnie do tego się nadaje. Ja zainstalowałem ośmioamperogodzinny akumulator. Tak, ten Smart. I według mnie jest to bardzo fajna, optymalna opcja do tej kosiarki. Kosiarka na tym akumulatorze pracowała dokładnie pięć godzin i piętnaście minut przy, wysoko-, przy wysokości koszenia, tak jak tutaj mamy, czterdzieści milimetrów, tak? Yy, czyli mniej więcej około pięciu godzin yy, sobie pracowała na tej wysokości. Za dużo tutaj, tak jak ja mówię, nie miała do roboty, ale coś tam postrzygła. Zresztą tutaj widać yy, pod obudowę tej klapki dostaje się sporo materiału, tego urobku po koszeniu. Yy, teraz tak, mam tutaj zamontowaną taką palisadkę. Dlaczego? Dlatego, że no to teoretycznie jest zderzakiem ten, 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 ten metalowy kabłąk. <clears throat> No ale Wydawało mi się, że on jest takim jakimś zderzakiem, który bardziej ma naprowadzać tą kosiarkę pod najazd. Okazuje się, że raczej może niekoniecznie, że to jest bardziej chyba zderzak przy, przeciwzderzeniowy. A zamontowałem tam palisadę, dlatego że ta kosiarka po prostu waliła w tą stację centralnie, już pełną, że tak powiem, swoją mocą. Uderzała w tą stację ładowania, w ten, w ten kabłąk. Tutaj jest troszeczkę wyżej podniesiony taki próg, więc też najeżdżała na to, gdzieś się tam blokowała. Tutaj jest troszeczkę niżej, więc tutaj już ma troszeczkę inaczej, trochę łatwiej. Nawet jak najedzie, to, to już nie ma takiego problemu, nie będzie uderzać tak nożami. Oczywiście można sobie by to przedłużyć jeszcze tą palisadkę trochę. No ale ja na razie wykorzystałem dwa takie elementy i taką palisadkę polecam również do, że tak powiem, wyznaczania obszarów, na które nie chcemy, żeby kosiarka wjeżdżała. Ja nie robiłem tak, że przewodem robiłem jakąś pętlę, tak, żeby ona sobie wjeżdżała, robiła kółeczko i z powrotem wjeżdżała, tak powiedzmy, na, na ten obszar. Nie zaznaczałem tego w ten sposób. <clears throat> Zresztą za bardzo nie mam tutaj aż takich klombów, klombików. <clears throat> Przepraszam, aczkolwiek no, mam tam taki słup, gdzie wyznaczyłem sobie też właśnie tą palisadą, <clears throat> zagrodziłem, żeby nie waliła w beton i to się, widzę, ładnie sprawdza. Plastik w plastik, nie poobija się, może będzie bardziej trwalsze. A co ma tutaj takiego ciekawego jeszcze? No, koszenie tak zwane spotowe, czyli można sobie wziąć, wynieść tą kosiarkę, podnieść i ustawić w dowolnym miejscu, tam gdzie na przykład, nie wiem, mamy jakąś, jakieś meble na przykład ogrodowe wystawione i normalnie tam kosiarka nie wjeżdża, albo jakieś, nie wiem, gęstsza trawa gdzieś wyrosła, no to można tam powiedzmy przenieść tą kosiarkę, ustawić i ona sobie tak około metra będzie sobie krążyć mniej więcej i później pojedzie do pracy już normalnej. E, tak, y, koszenie po obwodzie, czyli po tym kablu zasilającym. Pierwsze uruchomienie, pierwszy start, kosiarka sobie objeżdża po tym y, przewodzie, tak, robi objazd, no a później już y, zaczyna pracę taką po całym obszarze wyznaczonym, y, przy tym, y, w tej przestrzeni pomiędzy tym, tym przewodem. No pełen chaos, tak, jeździ jak wiadomo jak chce, nie ma tutaj żadnej regularności.
O, więc cóż, pewnie nie wszędzie dojechała. Teraz chcę poczekać, aż, aż trawa mi troszeczkę podskoczy, żeby zobaczyć, jak de facto to kosi, czyli to znaczy, gdzie zostawia miejsca, ile czasu de facto by potrzeba było, żeby mogła skosić, nie wiem, na jednym ładowaniu, tak? Co ciekawe, podczas koszenia co jakiś czas w trybie koszenia ona się jakby wyłącza, uruchamia i uruchamia ponownie, tak jakby wyjeżdżała ze stacji tej ładującej i dalej kosi. Nie wiem, czy to sprawdza sobie stan naładowania baterii, czy jakiś tam algorytm yy, rozpoznawania terenu, który skosiła, który nie skosiła. Nie wiem, czy tam jest takie coś, czy nie, ale generalnie ma coś takiego, że co jakiś czas jakby się wyłącza, piszczy, tak jakby wyjeżdżała ze stacji i podejmuje dalej pracę. Yy, według instrukcji tego jeszcze nie wiem, ale według instrukcji instrukcja podaje, że co siódme włączenie yy, robi objazd po obwodzie, czyli pierwsze włączenie robi objazd po, po obwodzie, później sześć kolejnych koszeń to jest wyjeżdża ze stacji i od, od, nie, nie jedzie po obwodzie, tylko sobie kosi w tę, w tę, w tą, we wszystkie możliwe strony, pełen chaos. I dopiero przy siódmym włączeniu, uruchomieniu robi sobie objazd po obwodzie i robi koszenie po obwodzie. Posiada oczywiście jakieś harmonogramy, można sobie ustawić na każdy dzień tygodnia harmonogram, posiada jakieś strefy wtórne do trudno dostępnych miejsc w ogrodzie, posiada takich stref pięć, czyli polega to na tym, że ze stacji ładującej wyjeżdża sobie, nie wiem, gdzieś tam w połowę działki, tak, i tam podejmuje pracę. Ja tego nie, nie stosowałem, pewnie nie będę stosował, mnie to jest niepotrzebne. Mnie z tego kabla, który był dostarczony fabrycznie, sto trzydzieści metrów, to wyszło mi, że wygrodziłem jakieś pięćset dwadzieścia metrów działki bez żadnych właśnie takich klombów, klombików. Tam mam jedno miejsce, gdzie później na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. O, więc tam będzie pewna zmiana. No i co?
No i chyba tyle. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Postaram się odpowiedzieć w, w miarę możliwości i swojej wiedzy. Jeszcze wszystkiego nie przetestowałem. Kiedyś może wrzucę jakiegoś shorta, jak to y, sobie popracowało. To chyba na tyle. Dziękuję, do usłyszenia.